Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie i tak jak widzicie po tytule, dzisiaj przetestujemy sobie podkład, który to test obiecałam Wam już bardzo dawno temu, ale ciągle a to był wyprzedany ten podkład, a to ja zapominałam go kupić i tak naprawdę zeszło się około roku, myślę, bo w sumie odkąd Asia Maksineczka okrzyknęła, że jest to świetny podkład, to Wy mnie prosicie o to, żebym go przetestowała i sprawdziła, jak on się będzie utrzymywał i jak on będzie wyglądał na dojrzalszej cerze. No bo wiadomo, Asia jest, nie wiem, z 15 lat ode mnie młodsza, więc to jednak jest spora różnica w cerze. Natomiast mówię tutaj o podkładzie Moia, czyli podkład bardzo, bardzo budżetowy. Ja teraz nie pamiętam, ile ja za niego zapłaciłam, ale wydaje mi się, że chyba niecałe 20 zł. Ale nie chcę Wam kłamać. Oczywiście dam Wam linki, dam Wam ceny, ale jak są, wiecie, jakieś takie fajne wyprzedaże, to naprawdę można go upolować w bardzo dobrej cenie. Ale czy warto? To zaraz się przekonamy, bo ja już kiedyś, nie wiem, czy Wy pamiętacie, może część osób pamięta, ja już kiedyś go próbowałam przetestować i kupiłam sobie odcień 3 i to było jakoś, nie wiem, w zeszłym roku latem, czy też to, nie pamiętam, wiem, że byłam opalona, bądź też samoopalaczem byłam mocno opalona. I on nawet przy tej takiej naprawdę mocno opalonej opaleniźnie, <laughs> słuchajcie, ja wyglądałam w nim jak solara. W związku z tym doszłam do wniosku, że kupię najjaśniejszy odcień i tutaj mamy jedyneczkę. I zobaczymy w ogóle, jak on się spisze. I z opisu na buteleczce wynika, że to ma być podkład długotrwały, ale też nawilżający. Przeczytajmy sobie. Podkład zapewnia trwały, naturalny makijaż oraz młody, promienny wygląd. Bardzo mnie się to podoba. Formuła produktu pielęgnuje oraz wygładza skórę, nie pozostawiając smug i plam. Dodatkowo nie zatyka porów, dostosowuje się do kolorytu skóry i nadaje skórze sprężystość i elastyczność. Okay. Wiecie, co do tego nadawania sprężystości i tak dalej, to ja tak średnio w to wierzę, bo umówmy się, dla mnie pielęgnacja ma właściwości pielęgnujące, a podkład wystarczy, żeby nie przesuszał, tak? Jak ma coś tam dodatkowego, no to fajnie, ale to nie jest mój priorytet, wiecie, w wyborze podkładu, tak? Składniki aktywne, tak, ale w pielęgnacji. W podkładach, no jak są, no dobrze, no to fajnie, ale ja nie jestem do końca przekonana, żeby na przykład u mnie przez tą warstwę SPF-a, który mam dzisiaj na twarzy, żeby te składniki aktywne jakoś bardzo mocno mogły zadziałać na mojej cerze. No to taki mały spoiler. I tak, ponieważ ja mam siniaczki po mezoterapii, tak, tutaj to mam takiego konkret, bo tutaj to <laughs> poszły takie trochę grubsze, że tak powiem, rzeczy, ale nieważne. I ze względu na to, że one już są takie zażółcone, to zróbmy sobie taką delikatną, powiedzmy, korektę kolorystyczną, czyli biorę korektor od NAM i to jest ten taki siny, taki fioletowawy. No i muszę uspokoić tą żółć, tak? Od razu nałożę sobie tutaj na to moje przebarwienie.
Tego pewnie nie zakryję, bo to jest czarne wręcz. Ale te żółte plamki powinny się w miarę schować. A z nim trzeba bardzo szybko pracować, bo on zastyga. I wiecie, nawet jak będzie mi coś tam prześwitywało spod spodu, to mi to tam bardzo nie przeszkadza. No wiecie, że ja używam medycyny estetycznej i tutaj jeszcze raz to podkreślę. Medycyna estetyczna i pielęgnacja to są dwie rzeczy, które są kompatybilne ze sobą, ale one się nie wykluczają. I to, że ja używam medycyny estetycznej, nie oznacza wcale tego, że nie jestem w stanie ocenić tego, jak działa pielęgnacja, bo pielęgnacja działa powierzchniowo, a medycyna estetyczna dogłębnie. I to jest ta różnica. Tak więc, wiecie, ostatnio dostałam jakąś taką informację. O matko, ty się ostrzykujesz, jesteś fałszywa! Okej. Czyli nie byłabym fałszywa, gdybym na ten czas gojenia się zniknęła, jak, że tak powiem, co po niektóre influencerki zniknęła z internetu, w sensie takim nagrywała sobie wcześniej, wcześniej, wcześniej i generalnie codziennie by było dzień dobry, ale w tym czasie bym się goiła, tak? I wtedy nie byłby fałsz. Dobra. Poza tym, tak jak ja to zawsze powtarzam, ja chcę się pokazywać z tymi siniakami ze względu na to, że na różnych stronach, wiecie, jak ktoś no, reklamuje swoją pracę, tak, umówmy się, no to zawsze mamy efekt przed i efekt po. A to w trakcie, wiecie, gojenia to nie zawsze tak ładnie wygląda. I tutaj zwłaszcza osoby, które jeszcze nigdy nie korzystały z tego typu usług, to chcę po prostu, żeby wiedziały, że pomiędzy nie wygląda się najlepiej i wszystko zależy od tego, jak, nie wiem, jaką wrażliwość na swoją urodę macie, no to wtedy po prostu albo trzeba wziąć trochę wolnego, albo właśnie zarezerwować sobie więcej czasu, żeby robić tą korekcję kolorystyczną, bądź cokolwiek, bądź innego, nie? Tak więc, wiecie, ja to nie mam problemu, bo ja bez makijażu w tych siniakach idę spoko do sklepu i już, tak? I <laughs> wiecie, naprawdę mam wywalone na to, co kto sobie pomyśli. Natomiast no, wiem, że są osoby, które w życiu by się tak nie pokazały. Okej, i ja to szanuję, bo każdy z nas jest inny, ma inną tą wrażliwość na odbiór własnego wyglądu. O, tak bym to powiedziała. Dobra, przejdźmy do aplikacji podkładu. O, czekajcie, bo on jest jeszcze zafoliowany. Wstrząsnę nim. I jestem bardzo ciekawa, jak będzie z kolorem, bo tak jak powiedziałam, tutaj mam jedynkę, gdzieś mam schowaną trójkę. Gdzieś jest słowem klucz u mnie, nie? A że jest dość późno, bo już mamy godzinę 12:34, więc czas leci, czas leci. Dobra, nakładajmy. Powiem szczerze, mam nadzieję, że on ściemnieje. Z tego, co pamiętam, on ciemnieje koszmarnie, więc najpierw nałożę sobie tą jedyneczkę i zobaczymy. Jak będę totalnym duchem, to będę kombinować. I używam takiego fajnego pędzelka, który kupiłam sobie na Temu. I obiecałam Wam, że pokażę Wam moje zakupy z tej platformy i zrobię to. Tylko jeszcze czekam na kilka dostaw. Więc jak wszystko do mnie przyjdzie, to wtedy zrobimy taki zbiorczy filmik. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. I na przykład z temu jest ta wielka taka gąbka. No i on ciemnieje i to ciemnieje tak hu, hu, hu. Jeszcze trochę. Tak więc ja nie wiem, czy ja nie będę miała na sobie tej jedynki za ciemnej. No ale dobra. Nakładajmy. Nakładam go też pod oko. Ciemnieje, ciemnieje. A na drugą stronę nałożę go sobie palcem, tak wpracuję w twarz. Nie wiem, dlaczego on w mojej głowie miał dużo mocniejsze krycie. A on jest taki średnio kryjący. Wiecie co? On chyba się nie dogadał z moją pielęgnacją. Bo pamiętam, że ja byłam nim zachwycona, ale nie wiem, czy to nie jest kwestia tego, że to jest taki podkład, który trzeba nałożyć i zostawić. W sensie, że już nic nie doklepywać, bo ja mam wrażenie, że im bardziej ja doklepuję, tym bardziej on się odkleja, wiecie? Zobaczcie w ogóle, jakie jest, <laughs> o ile jest ciemniejszy po utlenieniu się. Dobrze, że on był na dużej promocji. Dorzucę trochę korektora tego od Charlotte Tilbury. On mi się ostatnio bardzo dobrze sprawdza. A muszę tutaj to rozjaśnić, a jednocześnie przykryć te zasinienia. To teraz puder Varieté, oczywiście nakładany puszkiem. A na resztę twarzy nałożę sobie ten blur od Claresy i to jest, tutaj nie ma numerka, to jest po prostu More Than Filler Pressed Powder. <laughs> Zrobiłam się strasznie biała. No nic, będziemy zaraz kombinować. No dobrze, to teraz wykonturujmy się i nadajmy tutaj trochę życia tej twarzy. Biorę sobie bronzer Lux, od którego się nie mogę po prostu odczepić i to jest ten zaskakujący. Najlepszy do tego pędzelek, czyli T125 z Glam Shopu.
Dobrze, że ja dzisiaj mam mieć rozpuszczone włosy, to tak <laughs> trochę, że tak powiem, <laughs> będzie lepiej. Odciągnie to uwagę od tej bladej twarzy. Ale to sobie zrobiłam po prostu za jasnym pudrem z Eveline, bo mi się nie chciało szukać ciemniejszego. I słuchajcie, w tej kolekcji walentynkowej mamy trzy róże, które się strasznie ciężko otwierają. O matko, jak to się ciężko otwiera. Dobra, poszło. I te róże wyglądają w ten sposób. Mamy tutaj tak. Zauroczenie, to jest ten pomarańczowawy. Ten baby pink to jest zakochanie oraz romans. To jest no taki czerwonawy, bym powiedziała. No do tego makijażu ewidentnie <laughs> najbardziej ten pasuje, ale ja się trochę takich obawiam, więc może po prostu wezmę ociupinkę tego. Sama nie wiem. Oczywiście ja najchętniej to bym wzięła po prostu sobie tą ciepłą mgłę, która jest po prostu dla mnie idealna, najpiękniejsza. Uwielbiam, jestem uzależniona, ale wiem, że są też fani takich bardziej zdecydowanych róży, więc ja tak, dobrze, spróbuję tego odrobinkę. Nie chcę z nim przedobrzyć, bo to jest taki chłodny odcień różu, w którym ja się tak naprawdę źle czuję, bo to jest taki mój odcień, wiecie, tych moich wypieków, tego mojego rumienia, który ja mam i ja po prostu nie lubię go, tak? Więc tego typu róże, takie bardzo chłodne i bardzo takie różowe, to ja tak bardzo ostrożnie z nimi. I na przykład ten, wiecie, jakiś taki trend na tą gorączkę na twarzy zupełnie do mnie nie pasuje. Ale wiecie co, z drugiej strony może nałóżmy sobie ten. Ja zaraz zobaczę, jak on wyjdzie. Oczywiście odbijam wszystko na ręku. I tutaj mamy ten bardzo różowy, a tutaj mamy ten czerwonawy. I powiem szczerze, że nie wiem, czy ten różowawy bardziej mi się nie podoba, wiecie? Mówię zupełnie poważnie. I zaraz jeszcze pokażę Wam, jak wyglądają te róże. Tak wyglądają na swatchach. I to jest zakochanie, romans i zauroczenie. Tak one wyglądają. Natomiast ja sobie absolutnie nie odmówię przyjemności nałożenia rozświetlacza Lux.
Jeżeli słyszycie jakieś dziwne dźwięki dochodzące zza ściany, to sorry, akurat sąsiad ćwiczy. Usta obrysuję sobie tą moją ulubioną kredką od Eveline, wiecie, ta, która już jest niedostępna, numerek 18, ale dlatego, że ona ma bardziej taki różowawy odcień. I tak naprawdę zobaczcie, że to jest taki troszkę lepszy kolor moich ust. O rany, jak leje deszcz. No i w kolekcji walentynkowej, słuchajcie, wyszły 4 tinty. Ja nie przepadam za tintami, wiecie dlaczego? Dlatego, że ja mam jasną urodę, ale czerwień wargową ja mam dość ciemną. Ciemną i chłodną. I za każdym razem, jakikolwiek tint nie nałożę, to ja mam po prostu wściekle różowe usta, aż takie, no aż niefajnie wyglądające. Więc ja sobie wezmę ten najjaśniejszy i to jest odcień maliny. I zobaczmy, jak te maliny u mnie będą wyglądać. One na pewno się wybarwią na różowo, na bank. Poza tym moje usta lubią łapać tinty w różnym stopniu, w sensie takim, że one nie są takie jednolite, tylko miejscami, o widzicie, zwłaszcza od wewnętrznej strony, robią się trochę ciemniejsze. I przez to ja właśnie za tintami nie przepadam, ale jeżeli ktoś lubi, to jest to na pewno bardzo trwała metoda, wiecie, na głoda. Dobrze, słuchajcie, to w takim razie ja idę, rozpuszczę sobie włosy i zaraz Wam się tutaj pokażę tak, jak powinnam wyglądać od samego początku, ale już nie chciałam, wiecie, czekać, aż mi się te włosy zakręcą, tylko sobie myślę, zrobię makijaż i wtedy rozpuszczę i wtedy jeszcze sobie chwilkę pogadamy. No dobrze, moi kochani, to tak prezentuje się całość. I słuchajcie, ja tutaj zmieniłam sobie pomadkę na tą pomadkę od Hean Rosy Touch numerek 77, bo jednak ten tint, chyba przez to, że ja ciągle nawilżam te usta, to prawdopodobnie tam była jakaś taka, wiecie, warstewka jeszcze Laneige, bo miałam Laneige dzisiaj na ustach i prawdopodobnie dlatego to nie złapało tak do końca równo, a że ja nie lubię takich, jak mam jakieś takie prześwity, to sobie po prostu nałożyłam tą pomadkę. Koniecznie mi napiszcie tak, jak Wam się podobają te włoski, bo umówmy się, ja nie jestem w stanie zrobić totalnie nic innego, po prostu mogę je nakręcić, rozczesać i przyjść do Was. <laughs> I tyle!
No bo ja mam dwie lewe ręce do włosów. Taka jest prawda, dlatego ja tak rzadko chodzę w rozpuszczanych. Poza tym ja strasznie nie lubię, jak mi tutaj gdzieś tam wiuwa coś przy twarzy, a zaraz muszę z psami się przejść, tak więc za moment mi ta cała piękna fryzura klapnie. No i po co to robić tyle, jak jest taka pogoda, tak? A w kucyk zwiążę i jest wszystko ok. Dobrze, kochani, to w takim razie kończymy część pierwszą filmiku. Jestem bardzo ciekawa, ile czasu ja wytrwam w tym makijażu. Czy ja będę go czuła na twarzy? Na razie nie czuję. Natomiast on, jak ja dotykam gdzieś tutaj, to mam takie poczucie lekkiej lepkości. Ja wiem, że Asia, Maksineczka, ona nie dotyka twarzy tak, ale ja nie jestem taka korekt. A to się któryś z moich psiaków przytuli, a to ja się położę i coś tam, no dotykam się w ciągu dnia do twarzy. Tutaj w ogóle nie ma dwóch zdań. I bardzo mnie właśnie irytuje, jeżeli czuję jakąkolwiek lepkość. Tutaj ta lepkość jest taka mini, mini, minimalna. Jak widzieliście, ten podkład bardzo, bardzo ciemnieje i jestem ciekawa, jak on będzie wyglądał chociażby po 8 godzinach noszenia. No bo tak jak Wam wspomniałam, jest już dość późno, więc nie ma co, wiecie, się oszukiwać, że tutaj nie wiadomo, jaki test długotrwałości będzie. Ja mam takie wrażenie, wiecie co, że ten podkład to może być taki rodzaj podkładu, że on zaczyna wyglądać lepiej na naszej skórze po jakimś czasie. Kiedy, wiecie, kiedy zacznie pracować gdzieś tam z naszym sebum, zobaczymy. W każdym razie tak, pierwsza rzecz, o której trzeba pamiętać, na pewno, że bardzo, bardzo ciemnieje, tak? Ja tutaj się przypudrowałam jasnymi pudrami, dlatego byłam taka jasna, potem próbowałam to przybrązowić i tak dalej. Dzisiaj, no nie szło mi, nie szło. Ja bardzo często mam tak, że jak coś widzę, że na przykład z podkładem jest nie halo, bo on dosłownie, ja go nakładałam i jak chciałam dołożyć kolejną warstwę, to przykleiłam i miałam wrażenie, że on odkleja się, ta poprzednia warstwa, która była nałożona, ona się odkleja razem z gąbką. Więc być może to jest podkład, który trzeba, wiecie, szybko rozpracować, doklepać, zostawić i nie dokładać drugiej warstwy. Być może tak jest. Takie podkłady niektóre są. Jestem bardzo ciekawa właśnie, jak on się utrzyma, czy nie będzie, wiecie, gdzieś tutaj podkreślał porów i tak dalej. No na chwilę obecną powiem tak, mam podkłady, które wyglądają lepiej i tak jakoś lżej i też są zastygające. Chociażby w tej chwili Double Wear wygląda lepiej na mojej skórze niż ten. Tak mi się skóra zmieniła. Jeżeli chodzi o makijaż oka, to możecie się wypowiedzieć, no mi się szalenie podoba. No ale to dobra. Dobrze, kochani, to widzimy się za chwilkę na podsumowaniu. Dobry wieczór, kochani. Jestem na podsumowaniu. Mamy godzinę 21:55.
I powiem Wam, że jakby robiąc test tego podkładu, doszłam do wniosku, że zapytam się Was, co robić w momencie, kiedy ja już jakby w trakcie widzę, że coś jest z podkładem nie tak i widzę, że no myślę, że grubo ponad 90% z Was pisze: Marzenka, zmywaj, bo to nie ma sensu męczyć się przez ileś tam godzin. Ja z tego, co pamiętam, a czekajcie, bo tutaj mam jeszcze nie wyłączone ten spacerowanie. Słuchajcie, z tego co pamiętam, to jakoś po godzinie 12, nie wiem, w pół do pierwszej skończyłam robić ten makijaż. Tak więc ja Wam tutaj napiszę, ile godzin minęło, bo nie jestem pewna po prostu, o której to było skończone. W każdym razie naprawdę nie minęło jakoś bardzo dużo czasu. Ja specjalnie tak się od Was odsunęłam w tej chwili, bo z daleka to wygląda. Tak, ja nawet jak patrzę na siebie w lusterku, jeszcze biorąc pod uwagę wadę wzroku, tak, że ja ślepa jestem i tak wszystko jakoś wyblurowane fajnie jest, no to wiecie, nie jest źle. Ale jak człowiek tak się przyjrzy trochę bardziej z bliska, to nie wygląda dobrze. Kurczę, powiem Wam tak. Kiedyś z takim moim znajomym, on przysłał mi do testów jakiś tam podkład, no i mieliśmy dyskusję, że Marzenka, ale kto ci się przygląda tak, nie wiem, z 20 centymetrów? I ja mówię, nikt, ale ja sobie się przyglądam. I jeżeli ja mam wybrać podkład, który z 20 centymetrów wygląda bardzo dobrze, a podkład, który z 20 centymetrów wygląda źle, to ja jednak wolę ten, który nawet z 20 centymetrów wygląda dobrze. Tak? Tak więc tak, jeżeli chodzi o ten podkład, o ten z Moia, to on utrzymał się całkiem nieźle. Poza tym, że no, miałam teraz czapkę, bo właśnie wróciłam ze spaceru z psami i no tak się poodciskało. Ja zaraz się zbliżę i wszystko Wam pokażę. Do tego on bardzo źle, bardzo źle wygląda tutaj w tej mojej, wiecie, strefie takiej skóry, która jest najbardziej wiotka, najbardziej przesuszona, taka, no najbardziej widać po niej lata, tak? Już nie wspomnę o szyi, gdzie on się po prostu zaczął zbierać i musiałam go, wiecie, wyciągać ze zmarszczek. Powiem tak, mam bardzo mieszane uczucia, ponieważ podczas aplikacji ja już miałam takie wrażenie, że to jest podkład, który zastyga i w momencie, kiedy on zaczyna zastygać, to nie wolno doklepać kolejnej warstwy, bo tak jakby się odkleja, wiecie, ta poprzednia warstwa. Być może, tak może być, że on się nie dogadał z pielęgnacją. Ja dzisiaj miałam krem ten Scientivist, czy jak to tam się nazywa, z dr Irena Eris, no i pod spodem tam Pariens i tak dalej, i tak dalej. Ale tak sobie myślę, że, bo skończył mi się po prostu Authority, że nałożę po prostu na jakąś inną pielęgnację i zobaczymy wtedy.
Powinnam jeszcze jeden Authority gdzieś mieć, tak właśnie teraz nawet taki chyba, wiecie, w miniaturce. Więc ja jeszcze dam mu szansę, nie będę go skreślać, natomiast no, nie do końca mi się właśnie podoba, jak to wygląda z bliska. Mówię, z daleka, tak jak Wy mnie widzicie, jeszcze w takich, wiecie, fajnych światłach, to jest naprawdę ok, ale teraz chodźcie bliżej, ja Wam się pokażę z bardzo bliska. A i ze względu na to, że nagrywałam kolejny materiał, to ja tutaj się odciskałam, żeby, wiecie, żeby nie być tak bardzo świecąca. Tutaj było wyświecone, wiecie, przy nosie było wyświecone i było wyświecone czoło, tak? No ale ja mam cerę mieszaną, w związku z tym takie rzeczy mogą się dziać. No i teraz bardzo proszę, spójrzcie sobie na czoło. Widzicie te takie, czekajcie, może ja to ściemnię trochę. Nie, dobra. I widzicie takie tutaj odciśnięcia, no to są takie odciśnięcia typowe od czapki, no ale wiecie, no jest zima, więc chodzimy w czapkach i jak ktoś, nie wiem, jedzie do pracy i potem wraca z pracy, no to też w tej czapce gdzieś tam jest, tak? Do pracy też w czapce jedziemy. Ale wy tu zobaczcie, co się zadziało na brodzie i tu. Widzicie, jak ta skóra wygląda? Spójrzcie, ta skóra wygląda, jakby miała więcej lat niż jak ja po prostu nie mam makijażu żadnego. O, tu zobaczcie. No i zobaczcie tą brodę. Teraz tutaj zobaczcie sobie policzki. Bardzo takie są podkreślone pory i to, co Asia mówiła, że takie ma wygładzenie i tak dalej, ja tego nie zauważam. Myślę, że to jest też kwestia tego, że Asia ma dużo młodszą skórę. I rzeczywiście było tak, że do pewnego momentu wszystkie podkłady, które u niej się sprawdzały, u mnie też się sprawdzały. Ale w pewnym momencie jakoś nasi ulubieńcy podkładowi zaczęli się rozjeżdżać, wiecie? I myślę, że to właśnie jest właśnie ta związana chociażby z wiekiem różnica w skórze, tak? Tutaj na tych siniakach to wszystko się całkiem ładnie utrzymało. Dlatego mówię, ja mam bardzo mieszane uczucia, bo być może to jest właśnie kwestia pielęgnacji, że on coś się z tą pielęgnacją nie zgrał. Ja mu dam szansę, no bo jednak ile tam z 8 godzin minęło, prawda? Tak 12, no myślę, że tak, że trochę ponad 8 godzin. I tak, nic mnie nie piecze, nic mnie nie swędzi, więc jest ok. Natomiast ja bardzo szybko zaczęłam zauważać, zwłaszcza tutaj, że ta cera nie wygląda tak, jak potrafi wyglądać na przykład, nie wiem, w podkładzie tym Eveline Wonder Match, tak? Tak więc, moi drodzy kochani, ja myślę, że to jest podkład, który będzie ładnie wyglądał na skórach, które nie mają jakiejś mocnej struktury. Po prostu.
Jeszcze sprawdzę z inną pielęgnacją, bo tak jak powiedziałam, na tej pielęgnacji on się odklejał i się zastanawiam, czy to jest jego taka właściwość, bo są takie podkłady, czy po prostu, wiecie, ta pielęgnacja spowodowała, że on się odklejał. Może SPF? Nie wiem. Muszę spróbować jeszcze, wiecie, jeszcze z raz, bo no to czoło to jest jakieś takie posiepane. Zazwyczaj u mnie czoło wygląda super. Chodźcie tu jeszcze na chwilę na czoło, zobaczcie. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj widać taką, nie wiem, fakturę jakby przesuszonej skóry, a ja nie mam przesuszonej skóry. Ja robiłam peeling. Więc halo, co tu się zadziało? Nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Może się nie dogadał też z pudrem. Tak też może być. Tak więc, drodzy Państwo, kończymy na dziś. Test jest nierozstrzygnięty. Ja jeszcze nie wiem, czy to jest bardzo dobry podkład, czy taki ok podkład, czy bardzo zły podkład. Tego jeszcze nie potrafię. Nie no, bardzo zły to nie. Bardzo zły to bym przesadziła, bo bardzo zły to jest wtedy, kiedy nie wiem, kiedy coś mnie uczula, kiedy mnie coś mrowi, kiedy coś mi jest nie tak. Natomiast ja musiałam jego zużyć kilka ładnych pompek, żeby uzyskać takie krycie. Ale to właśnie przez to, że on mi się tak odklejał. Tak więc cóż, na razie żegnam się z Wami. Życzę Wam cudownego dnia, wieczoru, popołudnia, kiedykolwiek oglądacie ten film. Oczywiście czekam na Wasze subskrypcje, na Wasze komentarze i właśnie w sekcji komentarzy koniecznie napiszcie mi, jakie kolejne podkłady drogeryjne chcielibyście, żebym przetestowała, tak? Powiedzmy, że te drogeryjne, bo te wysokopółkowe to... <clears throat> Powiem tak, dzisiaj był kurier, nie? Była okazja na flakoni. Może jeszcze jest ta okazja na flakoni z kodem Valentine. Ja już nie pamiętam, ile ten zestaw kosztował, ale kupiłam jeszcze taki zestaw, wiecie, z tym moim ukochanym kremikiem pod oczy i z tym kodem to wychodziło, że ten kremik w zestawie krem pełnowymiarowy plus dwie miniaturki wychodziło, nie wiem, 180 coś złotych, więc jak na ten krem to nie jest wysoka cena. Tak więc <clears throat> trochę poszalałam pielęgnacyjnie w tym miesiącu i jakby wysokopółkowe podkłady na razie <laughs> powiedzmy, że mnie nie interesują. Ale jeżeli macie jakieś swoje typy, jeżeli chodzi o właśnie te nasze drogeryjne, to proszę, dawajcie mi znać, co chcecie, żebym przetestowała, a ja specjalnie dla Was kupię to i przetestuję. Jeszcze zwrócę się do marki NAM, może prześlą nam, wiecie, cały taki, wiecie, ten pakiet, żeby były wszystkie kolory, żeby zrobić swatche, ale no nie wiem, bo wiecie, ja nie jestem u nich na liście PR-owej, więc mogą mnie po prostu olać. Chyba że Wy też napiszecie, że prześlijcie Tryfonce. Ja do nich napiszę, Wy do nich napiszcie, do marki NAM, tak? Bo jestem bardzo ciekawa tego najnowszego podkładu, który właśnie Marta Zmalowana mówiła, że jest rzeczywiście bardzo fajny. Dobrze, to jeszcze raz ściskam Was, całuję i teraz już naprawdę buziaczki. Pa!